Dlaczego mam zacząć medytować? Co mi to daje i czy jest mi to potrzebne? No to już sami musicie uznać, czy jest Wam to potrzebne. Natomiast powiem Wam z mojego doświadczenia i z mojej perspektywy. Ja uważam, że każdemu jest potrzebna medytacja i daje ona mnóstwo, mnóstwo korzyści, więc ja uważam, że tak, każdy powinien medytować, każdy może medytować. I co daje medytacja? Przede wszystkim uspokojenie, ale nie takie uspokojenie, że siedzimy jak mnich, czy jak wiecie, jogin, lewitujemy i już nic nas nie interesuje, żadne dobra materialne tego świata i wpatrujemy się w kamień. Nie, absolutnie. Uspokojenie myśli, uspokojenie siebie. Pomimo, że ja na przykład mam bardzo, bardzo dużo energii i jestem osobą wysokoenergetyczną, to poprzez medytację potrafię już, nie, znaczy nie mam tego kołowrotku myśli w głowie, tego pędu myśli w głowie, ale to nie znaczy, że, że właśnie stałam się taka w cudzysłowie flegmatyczna, co niektórym osobom się właśnie kojarzy z medytacją, że żeby medytować, to trzeba być introwertykiem, takim w sobie, w środku, no i wtedy można usiąść rzeczywiście na poduszce i w tej medytacji przetrwać. Nic bardziej błędnego, aczkolwiek też tak kiedyś myślałam. Można usiąść na poduszce i medytować, nawet jeżeli się jest wulkanem energii. Co mi dała osobiście medytacja? Ja zaczęłam medytować w momencie, kiedy przechodziłam przez bardzo, bardzo duży kryzys w życiu, przez załamanie nerwowe, przez stany depresyjne. Byłam osobą, która była cały czas poddenerwowana, dużo krzyczałam, dużo, byłam takim, taką, wiecie, chodzącą bombą zegarową, z naprawdę zapalnikiem, tak, tylko na pstryk. I byle co powodowało we mnie wybuch, więc ciężko było już ze mną współżyć. Ja sama ze sobą nie potrafiłam już żyć czasami. I medytacja uratowała mi życie <laughs> i osobom w moim środowisku myślę, że również. Przede wszystkim przestałam krzyczeć, ponieważ zaczęłam wychodzić z, z reaktywności. Czyli w momencie, kiedy jakieś sytuacje wcześniej powodowały we mnie wybuch, to ja te sytuacje zaczęłam już zauważać. Nawet jeżeli w tej sytuacji już byłam i normalnie byłoby już, wiecie, już, już byłoby akcja, reakcja, ja bym za czymś szła i, i prawdopodobnie byłaby z tego awantura, albo krzyk, albo cokolwiek, no byłyby ofiary, to, to ja dzięki medytacji, dzięki oddechom, dzięki temu, że uspokajałam podczas medytacji swój umysł i swoje ciało, wytworzyło się we mnie takie połączenie neuronalne i taki nowy nawyk, dobry nawyk, który w momencie, kiedy, kiedy coś mnie triggerowało, czyli powodowało, że ja czułam, że, że tu już mi wszystko wzbiera i że zaraz będzie ten wybuch, ja zauważałam ten wybuch i poprzez oddechy schodziłam znowu do centrum, czyli uspokajałam się i wchodziłam w tą samą sytuację, która dalej trwała, z zupełnie już innego poziomu i dalej to robię. Czyli z poziomu już większego spokoju, z poziomu widzenia sytuacji Takiej, jaką ona rzeczywiście w tym momencie jest, a nie jak mi się wydaje, albo jakie mam przekonania na jej temat, czy jakie mam przekonania na temat osoby, która współuczestniczy razem ze mną w tej sytuacji. Przestałam się wyżywać na najbliższych, bo niestety oni często dostają, kiedy my gromadzimy w sobie przez cały dzień pewne napięcia, jesteśmy bodźcowani z każdej strony różnymi rzeczami, wchodzimy do domu i się zaczyna wylewka tego wulkanu. Więc, więc też nauczyłam się opanowywać swoje emocje. Dzięki medytacji zaczęłam zauważać swoje emocje i zaczęłam z nimi rozmawiać, czyli nie blokować je, nie udawać, że ich nie ma, nie mieć w sobie opór przed nimi, tylko właśnie otwierać się na nie, zauważać i z nimi pracować. To zmieniło bardzo wiele w moim życiu. Medytacja również spowodowała, że zaczęłam lepiej spać. Kiedyś chodziłam spać, miałam problemy, miałam bezsenność, problemy ze snem, co oczywiście odbijało się bardzo negatywnie na moim organizmie, na, na zdrowiu i fizycznym, i też psychicznym. Chodziłam spać przed drugą nigdy, po drugiej, w późniejszym czasie już chodziłam spać nawet o trzeciej i w pół do czwartej, a teraz chodzę spać maksymalnie o godzinie dwudziestej trzeciej, wstaję rano, chodzę oglądać wschody słońca, absolutnie ma to bardzo pozytywny wpływ na moje zdrowie, i to psychiczne, i to fizyczne. Medytacja pomogła mi również w koncentracji, pomogła mi w, w tym, żeby znaleźć siebie w sobie, co jest we mnie prawdą, prawdą o mnie, prawdą o moich przekonaniach, prawdą o moich wartościach. Medytacja również pomogła mi w tym, żeby, żeby lepiej żyć, żeby, żeby odczuwać wdzięczność, a wdzięczność z kolei spowodowała, że zaczęłam, kiedy ją odczuwałam często, ponieważ się zaczynałam na niej koncentrować, ponieważ na przykład z nią medytowałam albo nad nią medytowałam, to zaczęłam odczuwać jej coraz więcej w swoim życiu, ponieważ właśnie moja uwaga była nastawiona na to, żeby znajdować momenty, za które mogę się czuć wdzięczna. I coraz więcej takich momentów zaczęło pojawiać się w moim życiu. To spowodowało również przekonanie, że zasługuję na wiele dobra, ponieważ wiele dobra w moim życiu się dzieje. Miłość, życzliwość to kolejne takie uczucia, które zaczęłam w sobie dostrzegać właśnie dzięki medytacji i rozwijać je dzięki medytacji. Życzliwość nie tylko do innych, ale również do samej siebie. Pomogło mi to w przejściu przez wiele kryzysów, które gdzieś po drodze też się wydarzyły, albo przez wiele trudnych sytuacji. Medytacja, medytacja sama w sobie nie, ale to, że praktykuję medytację, Pozwoliło mi na lżejsze przechodzenie właśnie przez te trudne momenty z wiarą, że sobie poradzę albo że wydarzy się coś, co mnie wesprze i że wszystko się ułoży. Dzięki medytacji również poczułam taką łączność z innymi, że jestem częścią tego świata, że nie jestem jakimś niezależnym elektronem, który fruwa i, i jestem jednostką, tylko że jestem częścią tego świata. I to jest niesamowite uczucie, ponieważ już nie wszystko jest ode mnie zależne, już nie ja jestem sama za wszystko odpowiedzialna, już nie wszystko jest moja wina, tylko, tylko jestem częścią większości. I jeżeli na przykład odczuwam cierpienie, to mam zrozumienie, że po pierwsze nie jestem jedyna na tym świecie, która to cierpienie odczuwa. Są inni, którzy być może nawet w tej chwili odczuwają to cierpienie i, i, wtedy, um, i wtedy pojawia się w nas takie uczucie, po pierwsze zrozumienia i empatii do tych ludzi, że ja wiem, co czujesz i ja też to czuję, a po drugie, że nie jestem w tym sama. To bardzo, bardzo wspierające uczucie. A co za tym idzie, dzięki medytacji też zrozumiałam, że wszystko przeminie, nic nie jest stałe, więc wiem, że to uczucie również przeminie, a zanim przyjdzie inne. Dzięki medytacji potrafię też skontaktować się z tym uczuciem i dowiedzieć się, dlaczego je odczuwam, co dało mi bardzo, bardzo wiele informacji, dzięki którym mogłam wiele rzeczy w swoim życiu zmienić. Więc same, same e, cudowne korzyści, które odczujesz medytując, że już nie wspomnę o tym, jak cudownie medytacja wpływa również na wygląd, e, ponieważ odmładza nas. Także świetnie się czujesz, masz lepszą koncentrację, masz lepszy kontakt ze sobą, z innymi, potrafisz reagować na swoje emocje, a nie być przez nie zarządzanym, młodniejesz, jesteś szczęśliwszym człowiekiem. Ja uważam, że medytować powinien każdy.